Przychodzi baba do salonu. A jak wiadomo, my baby bywamy różne. Baba kumpelka, baba gaduła, baba uprzejma i ta uprzejma inaczej. Baba chaos, baba optymistka i baba, co lewą nogą wstała. A i każdy salon może poszczycić się swoim własnym, niepowtarzalnym zestawem bab. Ten podcast to zbiór inspirujących, zabawnych, nieco mniej zabawnych, a czasem i trudnych historii, które swoim zachowaniem napisały baby salonowe. Nie pozostawimy Was bez puenty, czyli podpowiedzi, jak poradzić sobie, tudzież wybrnąć z nieoczekiwanych czy niestandardowych sytuacji. Nazywam się Beata Adamczyk i jestem ekspertem od budowania zyskownego biznesu beauty. Jestem też międzynarodowym konsultantem rynku Spa and Beauty. Już od dwudziestu pięciu lat edukuję i konsultuję przedsiębiorców branży beauty. Wspieram, motywuję i dodaję skrzydeł moim klientom. Jestem praktykiem i to jest bardzo istotne, bo całą wiedzę, którą przekazuję, jest właśnie poparta moim wieloletnim doświadczeniem. Efektem mojej pracy jest wzrost rentowności Twojego biznesu poprzez pracę nad aspektami finansowymi, marketingowymi i strukturalnymi. Moją rolą jest spójne podejście do wszystkich najważniejszych aspektów biznesu, pozwalających na wyzwolenie pełni potencjału i zyskowności. Należę do nielicznego grona ekspertów pomagającym nowym przedsiębiorcom stworzyć wyjątkową koncepcję nowego salonu, kliniki czy też spa. Jestem również audytorką. Na swoim koncie mam zrealizowanych kilkadziesiąt projektów audytowych, zarówno w kraju, jak i za granicą. No ale dość o mnie. Przejdźmy do podcastu. Nie ma chyba gabinetu, kliniki, w której nie zjawiłaby się klientka z wysokimi oczekiwaniami w stosunku co do efektów zabiegowych, która już na samym początku bardzo wyraźnie komunikuje. Zależy mi przede wszystkim na szybkim i spektakularnym efekcie zabiegu. Natychmiastowe wyszczuplenie, odmłodzenie z naturalnym efektem i oczywiście długotrwałym. Za tydzień muszę wyglądać jak milion dolarów. No cóż, to, że nasze salonowe baby chcą wyglądać jak milion dolarów, to na plus, bo będziemy im potrzebne, będą korzystać z naszych usług, zabiegów, produktów. Zresztą ręka do góry, która z nas nie chce wyglądać jak milion dolarów.
Tylko tutaj mamy problem z czasem, bo efekty mają być na już, a najlepiej na wczoraj. Jeżeli należysz do osób, które na co dzień właśnie borykają się z takimi salonowymi babami i wciąż nie znajdujesz sposobu, jak sobie z nimi poradzić, to nie martw się, te sposoby istnieją i zaraz je poznasz. Na początku przybliżymy sobie sylwetkę tych salonowych, niecierpliwych bab, które chcą efekty na wczoraj. Płacę, więc wymagam i oczekuję natychmiastowych efektów. To dość często siedzi w ich głowach. W takich sytuacjach słyszę od Was dość często, że to są trudne klientki. Zatrzymajmy się więc na chwilę przy tak zwanym trudnym kliencie. Trudny klient, czyli jaki? Na to pytanie ciężko udzielić mi jednoznacznej odpowiedzi, bo dla jednych trudnym klientem będzie osoba stanowcza, roszczeniowa, uparta i mówiąca wprost, czego oczekuje, a dla drugich to ktoś chaotyczny, niezorganizowany i nadużywający uprzejmości. Mówienie o kliencie, że jest trudny, to trochę przypisywanie mu etykiety. Jest to bardzo częste, a niestety jest barierą w profesjonalnej obsłudze. Jest to tak zwany podstawowy błąd atrybucji. Polega on na tym, że czyjeś zachowanie tłumaczymy najczęściej nie czynnikami sytuacyjnymi, lecz domniemanymi osobistymi cechami tej osoby. Klient nie jest trudny. To sytuacja, w której się znalazł w danym momencie, jest dla niego trudna. I tutaj to podkreślę jeszcze raz. Sytuacja dla niego jest trudna, bo my dość często patrzymy z perspektywy swojej. No przecież to nie jest trudna sytuacja. Tak, dla nas, ale dla niego być może tak. Może być roszczeniowy. Może być trudniej obsłużyć takiego klienta, aby był zadowolony. Ale oczywiście jest to możliwe. By poznać i zrozumieć historię klienta, jego doświadczenie, to, z czym do nas przychodzi, musisz być w pełni zaangażowany w tworzenie z nim więzi i pokazanie mu, że jesteś osobą, przed którą może się otworzyć. To pierwszy krok, by zaufał, że jesteś po to, aby mu pomóc. I to też pierwszy krok, by klient przestał przybierać maskę właśnie tego trudnego.
Ale wracajmy do tej naszej salonowej, niecierpliwej baby. Nie określiłabym jej jako trudnego klienta. Powinniśmy się tutaj raczej zastanowić, czy mamy do czynienia z klientem mającym zbyt wygórowane, nierealistyczne oczekiwania, tak zwany klient hiperestetyczny, który po każdym zabiegu nie będzie odczuwał satysfakcji. Czy raczej sytuacją, kiedy klient nie ma wiedzy na temat naszych zabiegów, a oczekuje natychmiastowego efektu, bo naoglądał się dziwnych reklam, które obiecują cudowne efekty już po jednym zabiegu. A jakby tego było mało, za tydzień ma ważną uroczystość rodzinną i chciałby pokazać najpiękniejszą wersję siebie. A być może właśnie te natychmiastowe efekty też publikujesz w swoich social mediach. I trochę zostały one podkręcone. Klient wówczas myśli, skoro to zadziałało u innej osoby, to dlaczego nie zadziała u mnie? Ja przecież dbam o siebie, więc tak naprawdę te efekty powinny być jeszcze szybciej i jeszcze bardziej spektakularne. I teraz omówimy sobie te dwie sytuacje. I wracając do tej pierwszej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z klientami mającymi zbyt wygórowane, nierealistyczne oczekiwania, należy odmówić wykonania zabiegu. Wiem, stracisz zysk, ale w tym przypadku ten zysk będzie mniej ważny, bo klient i tak będzie niezadowolony z zabiegu, może wystawić ci negatywną opinię, ale również może zażądać zwrotu pieniędzy za zabieg. No i cóż, wtedy nie będzie zysku, a wręcz odwrotnie, będzie strata. Jeżeli myślisz, że zamieszczenie w karcie zabiegowej, w przeciwwskazaniach zdania zbyt wygórowane oczekiwania w stosunku co do efektów zabiegowych ciebie ochroni, to jesteś w błędzie. Bo taki klient wcale nie myśli o sobie, że ma zbyt wygórowane oczekiwania. Kiedy on czyta taki zapis, pomija go, myśląc, że to nie dotyczy jego, że on po prostu jest wymagającym klientem, a bycie wymagającym przecież to nic złego. Ty wiesz, że kosmetologia to nie chirurgia plastyczna, które, która daje w wielu przypadkach natychmiastowe efekty, ale klient nie. I co najgorsze, ten klient wcale nie chce się w tym momencie edukować.
Wracając do tej drugiej sytuacji, kiedy mamy w salonie klienta niecierpliwego, oczekującego natychmiastowego efektu, bo nie ma wiedzy na temat naszych zabiegów, to tutaj musisz tego klienta wyedukować. Bo ty wiesz, że w przypadku zabiegu kosmetycznego na trwałe efekty trzeba poczekać. Co więcej, zależą one nie tylko od umiejętności twoich czy twojego pracownika, ale od użytych technologii, zastosowanych produktów, też od stylu życia klientki, jej kondycji zdrowotnej, diety, aktywności fizycznej, czy chociażby pielęgnacji pozabiegowej. Efekt zależy, je, zależny jest od wielości czynników. Dlatego podczas konsultacji musisz szczegółowo przekazać informacje tym niecierpliwym salonowym babom. Ale tu jest mały problem. Problem taki, że te niecierpliwe baby rzadko chcą się edukować. No bo nie mają cierpliwości. Tak naprawdę to one myślą, że one już wszystko wiedzą, że już wszystko usłyszały. Chcą zapłacić i mieć to z głowy. Nie chcą słuchać za bardzo. Ale ty jednak musisz te wszystkie informacje przekazać krok po kroku. Dlaczego? Bo gdy taka niecierpliwa baba wyda na zabieg mnóstwo pieniędzy, a nie będzie zadowolona z efektów, to awantura gwarantowana. I wówczas módl się, aby ta salonowa awantura nie przeniosła się do sieci. Ale to nie wszystko. Na tym twoja rola się nie skończyła. Oczywiście konsultacja jest kluczowa. Wysłuchaj, przeanalizuj, rozwiąż, doradź najlepsze rozwiązanie. Nie obiecuj efektów, kiedy wiesz, że tymi narzędziami, co masz w salonie, nie osiągniesz satysfakcjonujących efektów. Niezwykle ważnym krokiem w obsłudze każdego, ale przede wszystkim tego niecierpliwego klienta jest uważne wysłuchanie. Każdy z nas słucha, ale tak naprawdę to wszyscy słyszymy, a nie słuchamy. Niestety słuchanie z empatią jest czymś o wiele trudniejszym, niż nam się wydaje. A to umiejętność absolutnie obowiązkowa u tych, co zajmują się obsługą klienta. Dlatego pamiętaj, słuchaj, słuchaj aktywnie. Daj do zrozumienia swojemu klientowi, że go słuchasz.
Ale musisz wiedzieć i koniecznie zapamiętać, że klienci Ciebie też nie będą aktywnie słuchać i też wszystkiego nie zapamiętają, co im przekażesz podczas konsultacji. Dlatego po wykonanym zabiegu wręcz lub prześlij zalecenia pozabiegowe, tak subtelnie przypominając, że efekty zabiegowe zależne są od wielu czynników i koniecznie je wymień, a te najistotniejsze podkreśl, wytłuszcz albo zamieść w ramce. To, co dla Ciebie jest oczywiste, to nie znaczy, że będzie dla Twojej klientki oczywiste. To Ty jesteś ekspertem, Ty masz wiedzę, więc podziel się z nią klientem i upewnij się, czy klient dobrze Ciebie zrozumiał. Kiedyś w sieci krążył taki humorystyczny mem i podzielę się teraz z nim z Wami. Przychodzi klientka do dietetyka i prosi o dietę, aby zgubić siedem kilogramów w trzy dni. No i pada odpowiedź. Polecam dietę cytrynową. Wyciśnij pół cytryny, przemyj oczy za każdym razem, jak będziesz chciała otworzyć lodówkę. Tym humorystycznym akcentem żegnam się z Wami i do usłyszenia.